Cześć, witam was tu wszystkich zgromadzonych i zapraszam na kolejny odcinek z Metroida. I dzisiaj kontynuujemy sobie rozgrywkę w Brinstarze i przedostajemy się do nowych terenów tejże krainy, żeby zdobyć nowy przedmiot. I dobra, i aktualnie w poprzednim odcinku, jak sami mogliście zauważyć, była wręcz fatalna jakość mojego mikrofonu, ponieważ były tam trochę takie lekkie szumy i dlatego postanowiłem, że będę nagrywał mój głos bez mikrofonu i mam nadzieję, że jakoś filmy będą dzięki temu, załóżmy, ładnie wyglądać i nie będzie problemów. I zdobyliśmy pierwszy przedmiot w tym odcinku. Jest to super rakieta i otrzymaliśmy sobie na początek dwie i będziemy mogli sobie otwierać zielone bramki, żeby przedostać się, nie będę się powtarzał, dowiecie czego. I dobra, tutaj są te same tereny, co byliśmy tutaj wcześniej i okej, dobra, tu na górę. Dobra, i następnie tutaj trzeba się przedostać i okej. I grę będę wam się starał pokazywać, przejść bez failu i pewnie zastanawiacie się, dlaczego robię te wszystkie gry bez failu, ponieważ chciałbym wam jednocześnie pokazać przy nagrywaniu jakiegoś materiału, chciałem wam pokazać, jak przejść nawet te najtrudniejsze gierki, żeby, wiecie, jakoś móc się wybić też na YouTubie i to jest dla mnie najważniejsze i chciałem po prostu wam pokazać, ponieważ ja naprawdę lubię przechodzić gry w 100%. Sprawia mi to, nie wiem, w jakiś sposób ogromną przyjemność, że przejdę grę w 100%, że już ją całą przeszedłem i naprawdę czasami mi to sprawia przyjemność, a zresztą często mi to sprawia przyjemność. Naprawdę. Okej. Tutaj są te nietoperze, o ile się... Okej, tutaj są te nietoperze. Okej, i tutaj będziemy wędrować po kolejny przedmiot, wędrując sobie na górę. Okej, tutaj. I właśnie, i niebawem planuję jakąś nową serię. I będzie to seria... Powiem wam tylko, że to będzie seria z gierki wyścigowej i planuję może za jakiś czas coś nagrać z PSP, o ile mi się uda jakoś je przerobić, jeżeli tam je, nie wiem, gdzieś zawiozę do jakiegoś, nie wiem czegoś. <laughs> Po prostu chciałem jakoś je przerobić, żeby móc potem coś nagrywać, bo ja mam kilka planów związanych z PSP, żeby móc jakieś kilka gier nagrywać. I wcześniej nagrywałem na moim kanale z PSP, ale tak bym powiedział, niestety kamerką to robiłem, ponieważ nie miałem innego wyjścia, no. I nie miałem po prostu dobrej nagrywarki czy coś, a na nagrywarkę nie chce mi się inwestować, ponieważ mam za mało kasy i pomyślałem, że lepiej będzie mi przerobić, niż po prostu marnować kasę na cokolwiek, na jakąś nagrywarkę czy coś, ponieważ nie warto. Ja wolę sobie przerobić PSP i mieć to akurat, ponieważ to jest praktycznie darmowe.
Okej. Dobra, tutaj sami widzicie, już są nowe tereny naszego kochanego Brinstaru. I okej, to jest safe room, tutaj nie będę już zapisywał, ponieważ by to trochę nieciekawie wyglądało, bym spowolnił tempo tego odcinka po prostu. O, i tutaj miałem całkiem, całkiem <laughs> zabawną wpadkę, muszę wam szczerze powiedzieć. Dobra, okej, i teraz to będzie dobre. Centymetr brakowało, kurwa. Dlaczego? Dlaczego mi to zrobiliście? Ale na szczęście <laughs> przyspieszyłem nagranie. Dobra, <laughs> bez bulwersu. Okej, tutaj. Okej, i te małe pchełki ciągle na nas właziły. Ciągle na nas właziły na nasz strój mocy i wyżerały nam energię. I jednak sami widzicie, czasem mają pożyteczną rolę, ponieważ zeżrą jakieś tam debilne, nie wiem co to było, jakieś debilne przeszkody czy coś w tym stylu. I czasami mały detal może wiele zdziałać, wiecie o co chodzi. Okej, tutaj są te platformy, które się szybko niszczą. Okej, dobra, żerajcie szybko, nie chce mi się czekać, Jezus, ile to trzeba czekać? Po co marnować ten czas w grze? <laughs> Okej, gincie sobie, wiem, że mi pomogłyście, ale doświadczycie lepszego życia, obiecuję wam to. I zdobyliśmy Varia Suit, czyli nasz pierwszy rodzaj nowego kostiumu, proszę bardzo. I dzięki niemu będziemy mogli być sobie w lawie i te małe pchełki już nie będą nam zżerać naszej energii. Proszę bardzo. Ła, poparzę się, a jednak nie. <laughs> Dobra, udało się. Jednym słowem. Okej, tutaj będzie kolejny Energy Tank i sekrety można rozpoznać właśnie tymi kółeczkami, co są na mapie, a ta mapka znajduje się na górze po prawej stronie. I przepraszam, że o niej nie wspomniałem wcześniej, ale powinienem, wiem, niestety mój błąd, nie bijcie mnie. No dobra, ale jakoś mam nadzieję, że już się wcześniej zorientowaliście, że jest ta mapka. I te kółeczka właśnie oznaczają sekrety. Tyle wam chciałem powiedzieć. <laughs> Dobra. Okej. Tutaj normalnie mogłem to przyspieszyć, no ale trudno, moja strata. <laughs> Jakoś się wydostałem. Okej, dobra, i wracamy się i... Dobra, o ile pamiętam, przedostaniemy się chyba teraz do Norfairu. I właśnie, i odcinki planuję robić teraz trochę nieco krótsze, ponieważ ja mam strasznie i to strasznie wolnego neta i ciągnie mi zaledwie, zgadnijcie ile. Dobra, brak pomysłów, ciągnie mi 1 mega na sekundę. Tak, wiem, jest to żalerski internet i naprawdę mi jest smutno, gdy mam taki internet, naprawdę szkoda mi. I dlatego odcinki będę robił co najmniej max 10-minutowe, ponieważ, no wiecie, Prędkość internetu, tak dalej, przesyłaniem. I ostatni filmik, czyli trzeci odcinek, przesyłał mi się około 2 dni. Ja zacząłem przesyłać około godziny 10 rano i skończyło mi się tak, że miałem 86% o takiej godzinie, że było 20 minut po północy normalnie. I wiecie, musiałem się sporo namęczyć i kombinowałem, żeby jeszcze film się przesyłał 3 godziny, no ale niestety nie zadziałał, ponieważ wiecie, niezdrowo jest tak w nocy siedzieć, ale nie chciałem w nocy siedzieć, tylko po prostu, wiecie, spać i czuwać jak stróż, tak jest. <laughs> Okej. No ale dobra, ale na szczęście jakoś komputer wyłączyłem, tykając za listwę i na szczęście przesyłanie się kontynuowało i musiał mi się ten film troszeczkę jeszcze poprzetwarzać i wiem, że to jest nieznośny problem dla każdego youtubera, wiem, nikt nie lubi czekać, szczególnie ja, jestem niecierpliwy. I dobra, tutaj idę sobie po pewien sekrecik i powiem wam, że to będą kolejne 5 rakiet, które sobie zbiorę. Dobra, tutaj musiałem chwilę poczekać, zastrzeliłem sobie tego małego syfa i lecę tutaj. Proszę bardzo. Missile tank acquired, fuck jej, o to mi chodziło. Dobra. Tutaj chwilkę poczekałem, był tutaj te latające dziwactwo. Okej, i zaraz będzie koniec tego odcinka, ponieważ wiecie, 10 minut. Wiem, nikt nie lubi, <laughs> ale jakoś damy radę i jakoś dam sobie radę i ukończę tą serię. I muszę wam powiedzieć taką pewną ciekawostkę na temat gry i sądzę, że według mnie to jest jeden z takich łatwiejszych Metroidów, ale jednak ta gierka utrzymuje dla innych graczy swój, tak bym powiedział, poziom trudności, ponieważ muszę przyznać, sekrety są dobrze ukryte. Naprawdę mam uszanowanie co do tych wszystkich kryjówek. Są naprawdę sprytnie pochowane i musiałem się naprawdę troszeczkę namęczyć, żeby móc je wszystkie wyszukać, ale jednak zdobywanie tych sekretów było dla mnie troszeczkę łatwe i połowa z nich to tak naprawdę da się łatwo zdobyć, a połowa, ta druga, to te kryjówki są tak dobrze pokombinowane, że naprawdę niektóre sekrety to są naprawdę żywe łamigłówki, trzeba na nich się sporo namęczyć i jedną z takich łamigłówek spotkałem w takim pewnym miejscu, którego jeszcze wam nazwy nie mogę zdradzić, ale niestety muszę z wami się pożegnać, ponieważ to jest koniec odcinka, tak więc trzymajcie się, cześć i czołem, żegnajcie. Ale jeszcze chwilkę mogę sobie pokomentować, ponieważ zostało kilka minut. Buhahaha. Dobra, tutaj lecę ze Speed Boostera. Okej, tak więc zaraz tutaj sobie będziemy. Okej. Dobra, tak na poważnie to już jest koniec tego odcinka, tak więc trzymajcie się, cześć i czołem.